Siemanko, Wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny z nadwody, którą już pewnie znacie, kojarzycie z moich poprzednich wypadów. Jestem nad zalewem w Miliczu, ale jestem w trochę innym miejscu, aniżeli zazwyczaj łowiłem. Tak jak widzicie moje stanowisko, ja zazwyczaj siedziałem tam, po tamtej stronie, tam jest ta plaża, tak, tam jest taki parking, tak, i to było miejsce, z którego łowiłem. A dzisiaj jestem troszeczkę dalej, w takim miejscu, troszeczkę wydaje mi się bardziej regularnym, takim jeżeli chodzi o dno, takim bardziej płytkim. Dzisiaj oczywiście celem numer jeden będą liny. Chciałbym pobić swój rekord lina sąd, który wynosi 53 cm. Wiem, że są tutaj większe liny, więc chciałbym jakiegoś większego prosiaczka złowić. No a może wpadnie jakiś karpik, może jakiś inny jeszcze przyłów, zobaczymy. Natomiast no, na pewno celem numer jeden będą liny i zobaczymy tak naprawdę, ile ich wpadnie, bo 3 to wydaje mi się, gdyby to nie jest pytanie 3, tylko ile, bo ten zalew stoi linami. No i wiecie, słuchajcie, co wam będę opowiadać o tym zalewie, jest przepiękne miejsce, jest tutaj pełno ryb. I co, zapraszam na film. Tak jak widzicie, wygląda to tak, taka ścieżka jest i co chwilę są porobione takie stanowiska, można powiedzieć, takie dziury w trawie, albo są pomosty, albo takie bardziej zadbane, są też ławeczki. Tam jest, tak jak wam wspominałem, to miejsce, w którym poprzednio wędkowałem, także jestem troszeczkę kawałek od tego miejsca, gdzie łowiłem. Takie popularne miejsce, są też takie te duże pomosty, tak. No spróbujemy tutaj dobrać się do rybki, myślę, że tutaj też będzie. Widziałem już jakieś spławy. Ludzi, jak z tego co widziałem, to praktycznie nie ma w ogóle. Co mnie trochę dziwi, z tego co wiem, to miejscowi już tu w ogóle nawet nie łowią, tylko właściwie przyjezdni, tak samo jak ja. Ale to dobrze, nawet im mniej ludzi, tym lepiej. Jak widzicie, stanowisko całkiem, całkiem przyjemne tutaj. Jedna wędeczka, może dwie, myślę, że nie będzie potrzeby. I co, jedziemy z tematem. Tu miejsce, w którym siedziałem poprzednio, takie wydaje mi się bardziej kameralne, bo jednak trzeba było odejść kawałek ze ścieżki, a tu pewnie jest, słuchajcie, jest niedziela, więc zaraz będą się schodzić jacyś spacerowicze. Też Milicz to jest bardzo ładne miejsce, które warto zwiedzić, przyjechać tutaj nie tylko na ryby, ale po prostu dużo tu jest ciekawych rzeczy, które można porobić. Pojeździć na rowerach, są świetne ścieżki rowerowe. Trasa taka imienia Szurkowskiego, byłem tu ostatnio z rodziną, naprawdę polecam gorąco. Jest barycz, na którym można popłynąć sobie kajakiem, czy też młynówką, która też tu jest obok. Także naprawdę, czy tam, mówię, na rowerze, popływać na kajaku, pospacerować, pooglądać ptaki, pooglądać te w ogóle okoliczności przyrody piękne, bo są naprawdę, naprawdę tu jest rzut beretem od Wrocławia, a zupełnie inny klimat jest. Fajnie się w tej Dolinie Baryczy tutaj przebywa. Ten Milicz to jest całkiem przyjemne miasto. Widać, że zadbane jest tutaj kasy doinwestowanej. To od razu widać, że Nie jest biedne. Auta co chwilę przejeżdżają, bo jednak jest to ulica. Będzie słychać szumy. No i tak wygląda moja mieszanka. To jest mieszanka peletów. To jest 4 mm pelet od Feenyxa i do tego jeszcze dwa rodzaje 2 mm. To jest kukurydziany i czy kukurydziano-orzechowy właściwie i o smaku Green Betain. Także to są mieszanka tych trzech peletów i te pojedyncze czerwone cząsteczki, takie żółte, które widzicie, to po prostu jest podsypane pieczywko fluo, bo też ostatnio zacząłem to stosować i całkiem fajnie tutaj nadaje też jakiegoś takiego kolorytu. Może też zachęci jakieś inne rybki, aniżeli tylko liny. Wiem, że niektórzy to stosują. Ja też od jakiegoś czasu próbuję i jak na razie sprawdza się, więc zobaczymy, czy tym razem przyniesie jakąś fajną rybkę. Tak jak Wam mówiłem, w tym miejscu, w którym akurat siedzę, wszędzie jest w miarę płytko i w miarę równo. To jest około, z tego co widziałem, tak jak sprawdzałem, tak metr, metr z hakiem wszędzie jest. Nie ma tutaj głębszych miejsc, no nie ma sensu moim zdaniem rzucać daleko, rzucam na razie tak tutaj powiedzmy na 25 metr powiedzmy. Zobaczymy, czy będą ryby. Jeżeli nie, to będę się oddalać, będę szukać dalej, ale zacznijmy od tego bliższego dystansu. Jak widzicie, rybki się spławiają, ale i przy brzegu przed chwilą tutaj jakiś linek wypłynął dosłownie, może nie wiem, z 3-4 metry od brzegu. Ale no to ryby to jest pełno, więc nie wiem, czy obstawianie, no mówię, na razie zaczynam tak około 25-30 metr, to może dalej bliżej 30 metra łowię. Jeżeli się będzie działo, to będę zmieniać, będę próbować tutaj pod brzegiem, będę próbować jeszcze dalej. Nie chcę rozkładać drugiej wędki, bo wydaje mi się, że nie ma to sensu, to się znowu skończy tym, że będę się tutaj plątać przy podbieraniu, to będą tylko problemy, więc na jedną wędkę w zupełności wystarczy. Jeżeli te ryby będą, a myślę, że będą, to połowimy je. Chociaż z tego co wiem, to te ryby tutaj aktywne są najbardziej właśnie w tych godzinach skrajnych, tak? Czyli tuż po świcie i koło zmierzchu, tak? A w ciągu dnia, jak jest słońce, jak jest lampa, to troszeczkę te ryby przestają być aktywne. Ja dzisiaj też nie będę długo siedzieć. Myślę, że standardowo dziś posiedzę do 11, zwłaszcza że koło 12 mają być jakieś opady. Słuchajcie, widzę, że rybka spływa się koło brzegu. Spróbujemy może na chwilkę tutaj połowić tak przy samym brzegu. Z 5 metrów może od brzegu. Tak sobie rzucę i zobaczymy, co z tego będzie. Tu są trzcinki wszędzie dookoła, roślinność jest, więc mają pożywienie.
Obcierek sporo jest, ale jeszcze żadnego brania. Widać, że ryby tu jest masa, ale też jest tu bardzo dużo drobnej ryby, która uprzykrza życie tak, że na przykład na klasyka tu moim zdaniem nie ma po co przyjeżdżać. Tu jedynie albo metoda, albo w ogóle jakieś zestawy karpiowe. Mówią, że te liny potrafią tak samo przechwytywać kulki po 24 mm, także jeżeli ktoś tu przyjeżdża karpiowo, to naprawdę musi się grubo nastawić, żeby się przebić przez te liny, a z drugiej strony, żeby do tych linów się dobrać, to też coś musi być bardziej selektywnego aniżeli robaczki. Jak byłem tu jakiś czas temu, chyba w zeszłym roku, tak, w zeszłym roku byłem tu z Arkiem, to on przyjechał, zaczął łowić na robaki i nie mógł się opędzić od tej drobnicy. Dopiero kiedy założył metodę, to miało to sens i można było łowić liny. Powiem wam, że wielkiej filozofii w tym łowieniu tutaj nie ma. Tak naprawdę trzeba tylko zlokalizować te rybki i potem jak one wejdą w łowisko, to będzie odłowienie jedną za drugą. Na razie popływałem sobie tutaj pod brzegiem, bo widziałem, że coś się spławiało, ale nie byłem chętny, tylko drobnica wyskubywała. Wracam z powrotem na ten około 30 metr i tam będziemy czekać, a jak nie, to później odsunę się jeszcze dalej, spróbuję tak na 50, powiedzmy, nie wiem, 5 metrze połowić też. Będę szukać po prostu tej ryby, a jak gdzieś ona się... A zobaczymy, może to się o którejś godzinie aktywuje, bo to też jest tak, że tak jak mówię, te ryby nie biorą tutaj cały czas, tak? Czasami teraz powinny teoretycznie brać, chociaż ostatnio jak byłem, to też pierwsze 3 godziny przesiedziałem w ogóle bez ryby, dopiero potem zaczęły się aktywować. No ale zobaczymy, no. To jest ostatnie moje chyba podejście w tym roku. Chciałem jeszcze raz właśnie przyjechać tutaj, bo taki najlepszy okres to oczywiście taki maj, czerwiec. Z drugiej strony teraz na rzece no nie dzieje się zbyt wiele. No jakieś tam ryby są odławiane, ale no ze względu na to, że jest dosyć sucho, no, bo ostatnio padało, tak, ale ze względu na to, że ogólnie jest dosyć suche lato, no to jest niżówka, ta woda nie płynie na Odrze w wielu miejscach, no i nie jest łatwo, ryby nie jest to taki najlepszy okres, szczerze mówiąc, do wędkowania, dlatego też tu przyjechałem, a jak zacznie się jesień, to już tylko rzeka, tylko grube ryby, ale ten okres właśnie chcę jeszcze wykorzystać, żeby przyjechać tutaj, bo jeżeli nie teraz, to przypuszczalnie już w tym roku nie będę miał okazji. Chciałem też spróbować tego innego miejsca, tak, nie zawsze łowić w tym samym jednym miejscu koło plaży, gdzie łowię, ale chciałem spróbować tutaj jeszcze na pewno w przyszłym roku pewnie pojawię się i właśnie po drugiej stronie będę łowić. Zalew ten jest bardzo fajny, bardzo lubię tu przyjeżdżać. To jest co prawda kawałek ode mnie, bo mam około godziny drogi, żeby tu przyjechać, no ale można dołożyć te 20-30 minut więcej, niżeli zazwyczaj jeżdżę na ryby, zwłaszcza dzisiaj, znaczy tak jak o tej porze roku, tak jak teraz latem, dzień jest długi, można wcześniej wstać rano, posiedzieć troszeczkę. No a też umówmy się, że liny to nie są takie ryby, które się zazwyczaj odławia, ale bardzo lubię te ryby łowić. Co prawda jest ich tu zatrzęsienie i umówmy się, że nie jest to wielka sztuka, żeby tutaj te liny połowić, no ale zawsze fajnie posiedzieć, te linki poholować. Słuchajcie, łowię już ponad godzinę. <clears throat> Na razie tylko jeden leszczyk, który się spiął pod brzegiem, nie nagrałem tego. Ale tak naprawdę same obcierki, nie ma żadnego innego brania. Przerzuciłem się na 50 tak około metr i zobaczymy, czy tam dalej coś będzie brało. No w końcu, słuchajcie.
Na dystansie coś wzięło. Chyba jest to linek. Poszedł, ale kurczę, z paperanto. Już go miałem pod podbierakiem. No jest pierwszy. Taki w miarę zacny linek. <clears throat> Ładnie Wam zaprezentuję. No, kawał ryby. Naprawdę kawał ryby. Bardzo ładny lin. Zaraz sobie go zmierzę z ciekawości. Też około 50 cm. Naprawdę bardzo ładny. 50. 50, nie będę tutaj wydziwiać, tak? Zobaczcie, jest 50, jest. Nie wisi. Jeszcze jakieś ładne zdjęcie zrobimy. Wypuszczamy cię do wody. Dobra, słuchajcie, nie będziemy już rybki męczyć. Niech ucieka do wody. No to co, słuchajcie, długo trzeba było czekać znowu, ale się opłaciło. Jeden linek już jest. Zobaczymy, ile jeszcze wpadnie. Zostałem na tym dystansie. Może coś tam się zakręci jeszcze. I znowu na dystansie wzięło i poluzowało. Biorą tak, że idą do brzegu te ryby. Branie jest takie, że nie pociągnie, tylko właśnie poluzuje. No ten troszeczkę bardziej się stawia niż poprzedni, bo poprzedni to szedł do brzegu. Ale fajnie, bo chwilę zestaw był w wodzie i od razu już rybka weszła. Nie wiem, czy jest większy, czy bardziej stawia, ale idzie mi tutaj w krzaki, czego ewidentnie nie chcę. Dobra, mamy go. Rozmiarowo mniejszy od tamtego, ale wciąż piękna rybka. Te liny są przepiękne po prostu. No i znowu, słuchajcie, ten 50 metr. Od razu po zarzuceniu, więc trzymamy się tego dystansu. Uciekaj. Plum. No i obydwa linki na pomarańczowego waftersa. Takiego. Zwykły orange chocolate. Tak jak Wam wspominałem, w tym łowieniu tutaj nie ma większej filozofii. Tak naprawdę cała sztuka sprowadza się do zlokalizowania tych ryb. W takim miejscu, żeby one jeszcze były aktywne. Bo ryby na tym zalewie jest cała masa. Ale to nie jest tak, że one zawsze co chwilę biorą, bo tak jak mówię, są tutaj takie okresy, zwłaszcza w ciągu dnia, że po prostu ta ryba się wyłącza i przestaje żerować. Najlepiej żeruje z rana, wieczorem. W nocy wiem, że też to fajnie rybki biorą. Może kiedyś tu w nocy przyjadę. Jeżeli chodzi o jakieś przynęty, czy to co na haczyku, czy na bagnecie, czy to co do podajnika, to wydaje mi się, tak będę zupełnie szczerym, nie ma to większego znaczenia.
Byle byłoby grubo, treściwie. Wydaje mi się, że jakieś metod miksy i tego typu historie są tutaj bezcelowe. Trzeba po prostu pelet, gruby kąsek, bo inaczej nas zje drobnica. I cały czas, słuchajcie, stał w miejscu. Sztuczka nawet nie drgnęła, ale teraz jak zwijam, to czuję, że jest ryba. Chyba też linek, ale mniejszy. Nie obstawiałbym, żeby to był leszcz jakiś. A może jakiś leszcz. Też ładny. Ale nie będzie to mój rekord. Zobaczcie. Piękne są te rybki. Naprawdę piękne są te liny. Zobaczcie, jaki brzuszek. Ten już fajny nabity. Gruby. Jest może jakiś długi, ale ładny nabity. Mówię, patrzcie, jakie te kolorki są. Jaki brzuszek ma piękny. No super, no jak można nie kochać tych ryb? Fajne, silne, waleczne. Są też zdrowe, mimo że odławiane są co chwilę tutaj. Hops. Uciekaj. Ale jest to zbiornik no kill. Więc te ryby wracają z powrotem do wody. Przynajmniej w teorii powinny wracać. Wiem, że na pewno ktoś tutaj zabiera je, ale też są kontrole, słuchajcie, więc ludzie, którzy dbają o tą wodę, pilnują, żeby te ryby nie wylądowały na patelni. Tam jak widzicie jest kąpielisko, już są śmiałkowie. Możecie zobaczyć, jak tam jest głęboko. Właściwie jak nie jest głęboko, jak jest płytko. Gość wyszedł kilkadziesiąt metrów od brzegu i wodę ma po pas cały czas. Także widzicie, jaka tu jest płycizna. No i tym razem trochę inna rybka na metodę. Branie energiczne, ale hol jak szmatę. Jest leszczyk, do wody wpuszczamy. No i trzy rzuty z rzędu, trzy brania, a teraz trzecie przerzucenie bez niczego. Zobaczymy, czyżby tylko te trzy linki tam były? Nie sądzę, ale no czekamy na kolejne branie. Po chwilowym przystoju kolejny linek. Żeby mi tylko nie fiknął tutaj. Patrzcie płetwy. Widać, że to jest samiec, nie? Jakie ma płetwy. Tu wam pokażę. Piękny, piękny samczyk. Wspaniała ryba. Te kolory przepiękne są po prostu. Pływaj, przyjacielu. No zobaczcie, czy ta ryba nie jest piękna. Wspaniały linek. Jak widzicie, pelecik smakuje nie tylko rybom. Jest tu taka mała amatorka peletu. Kolejny linek. A może to nie linek? Bo tak idzie dość gładko. Może to znowu leszczyk. Chyba linek, tylko idzie do brzegu.
Ale to zazwyczaj tak idą do brzegu i dopiero na sam koniec zaczynają wariować. No właśnie o tym mówię. Najmniejszy z dzisiejszych, myślę, że taki 40 może. Ale jaki by nie był, to linek zawsze będzie linkiem. Piękna ryba. Jak to mówią, złote, a skromne. Piękna ryba. Chociaż nieduża, ale wciąż, tak jak mówię, linek zawsze będzie linkiem. To jest piękna, waleczna ryba. Zostałem jeszcze, słuchajcie, może z godzinkę łowienia. No i po cichu liczę, że jeszcze wpadnie ten profesorek taki większy, bo no te wszystkie liny takie widzicie, około 50 cm, ten ostatni to nawet jeszcze mniejszy. Jeżeli chodzi o inną rybę, no to tylko te leszczyki, jeden spadł, drugiego wyciągnąłem. Karpia żadnego, żadnej jakiejś tam wzdręgi, byczka na szczęście nie ma, bo wiem, że tutaj byczki też potrafią brać o tej porze roku. No i czekamy, może jeszcze coś się uda dołowić, ale ewidentnie one wchodzą falami, tak? Biorą 2-3 brania na raz, później przerwa, 2-3 brania i przerwa, także tak to wygląda. Wynik może nie jest jakiś oszałamiający, no bo tu złowienie 10 linów czy więcej to nie stanowi żadnego problemu, no ale wiecie, no dzień dniu nie jest równy. Też to jest takie nowe miejsce dla mnie. Tam pewnie bym też połowił, ale chciałem spróbować czegoś innego. Zobaczymy. Może jeszcze uda coś się odłowić. Na tej odległości, co łowię, tylko że po lewej stronie, co chwilę widzę, czy może nie co chwilę, ale już kilka razy pojawił się naprawdę duży koń, jakiś karpiszon, ale taki myślę, że około 10 kg albo i więcej. Może podpłynie, może weźmie, nie wiem, zobaczymy. Mamy kolejną rybkę. Czy to będzie linek? Chyba tak. Chociaż nie stawia zbytniego oporu. Ale tak jak wam powtarzam, one raczej to idą do brzegu. Zdziwiłbym się, gdyby to był leszcz. Bardzo delikatny hol, tak naprawdę, słuchajcie, w ogóle nie linowy, a rybka całkiem zacna. Zapięty poprawnie. Proszę. Taki linek. Kolejna piękna rybka z milickiego stawu. Hops, wraca do wody. Uciekaj. Ups. Jest kolejna rybka, ale tym razem to na 99% nie jest linek. Bo idzie bardzo delikatnie. Myślę, że tak leszczyk się połakomił. Takie też branie leszczowe, wachlowanie, niezdecydowane branie. I przypuszczam, że to będzie po prostu jakiś leszczyk nieduży.
No jeszcze słuchajcie, muszę Wam dodać to, co wspominałem na poprzednich filmach z tego miejsca. Jeżeli chcielibyście tu przyjechać i połowić, to to nie jest woda PZW, to jest woda należąca do gminy czy w dzierżawie i opiekuje się nią, podciągnę sobie tylko troszeczkę żyłkę, zbiorę, którą opiekuje się Stowarzyszenie Cyprinus. Można wejść na stronę na Facebooku ich, zobaczyć, jak wygląda regulamin. Jest to woda no kill, tak jak wspominałem. Wystarczy zrobić przelew na 40 zł. Dniówka chyba dzieci 25, tam możecie zobaczyć dokładne informacje, macie sobą potwierdzenie przelewu i to wszystko tak naprawdę można łowić tutaj. Także polecam to miejsce, bo naprawdę jest bardzo fajne. Jestem tutaj po raz trzeci i na pewno nie ostatni. No i zobaczcie, żeby nie było, takie leszczyki też biorą na metodę tutaj. No i widzicie, łowię już naprawdę kilka godzin i ile tego mi zostało? Cała masa, pół opakowania. Miałem prawie całe i teraz zostało, no może nie całe, ale miałem tak 3/4 i zostało mi tyle, także tego peletu, mimo że przerzucam co chwilę i też mam duży podajnik, to naprawdę zostaje sporo. No i czas nieubłaganie leci i skończył mi się na wędkowanie, zatem zróbmy takie małe podsumowanko. No słuchajcie, cel poniekąd zrealizowany, tak? Taki tutejszy standard. Złowiłem chyba 7 linów, 2 albo 3 leszcze, nic specjalnego. Liny takie standardowe, tutaj około 50 cm, nie było bonusa, nie było rekordu, nie było również karpia żadnego. Takie brania bardzo rwane, jak widzieliście na samym początku te linki w ogóle nie współpracowały, próbowałem bliżej, na takiej, pod samymi nogami, na takim średnim dystansie i dopiero kiedy odsunąłem się taki na dystans około 50 kilku metrów, to zaczęły wchodzić i też nie od razu, i też było tak, że raz, dwa, trzy, trzy liny z rzędu, potem znowu cisza, potem znowu wpadło kilka z rzędu, potem znowu cisza i takie no rwane. To nie było takie budowanie łowiska, że potem było łowienie jednej ryby za drugą, tylko tak naprawdę to od przypadku, szczerze mówiąc, one wpadały. Tych linów to jest cała masa na tym całym zbiorniku, bardzo ładnym zresztą, jak widzicie. Także tak jak powtarzam po raz kolejny, polecam Wam, żeby tutaj przyjechać. W pewnym czasie one się to prawda trochę nudzą, tak? Ale myślę, że jeżeli ktoś nie ma możliwości na co dzień łowienia takich ryb, to warto tutaj przynajmniej raz w roku przyjechać. Ja byłem drugi raz. W tym roku już nie będę wybierać. Myślę, że jeszcze w przyszłym roku się wybiorę tak na wiosnę, bo to jest takie miejsce, mówię, że raz w roku to warto przyjechać przynajmniej, żeby się trochę z tymi linkami wyszaleć. No i to słuchajcie, jeżeli podobało Wam się, to proszę Was o łapkę w górę, a jeżeli jesteście ciekawi kolejnych produkcji, to zachęcam Was do subskrypcji. Ja tymczasem żegnam się, jadę do domu. Na razie, cześć!